Cześć! Czym jest to stare i nowe w dzisiejszej Ewangelii i w naszej duchowości? Dlaczego nie warto tego mieszać i gdzie może być trudność w mieszaniu właśnie tych dwóch form duchowości, bliskości z Bogiem, iścia za Nim? No więc zacznijmy od podążaniu za Nim, więc zacznijmy może od tej starej jakby drogi. Na czym ona polega? Wydaje mi się, że wyrosła z dużej, długiej tradycji duchowości, kiedy ludzie zaobserwowali, że dobrze jest mieć stałe momenty modlitwy, bo wtedy łatwiej nam się skoncentrować na niej. Dobrze mieć w ciągu roku czas postu i zwłaszcza kiedy możemy dzielić go z innymi, no bo wtedy będzie nam łatwiej, jak wszyscy, na przykład w islamie wszyscy mają ramadan, bo my mamy Wielki Post, to łatwiej jest nam się trzymać tego wymogu, prawda? Natomiast jeżeli podążamy za tą nową drogą, to jest ogromna uważność na każdy moment, bo może w tym właśnie momencie ważniejsze niż mój post będzie po prostu siąście z kimś i spożycie z nim posiłku, bycie z nim blisko. I do niej wydaje mi się, że zachęca nas Ewangelia, ale nie mówi nam, ten stary sposób jest zły. Pokazuje nam uroki może tego nowego, jakąś taką nową drogę, która może być po prostu otworzyć nas na nowe, w zupełnie inny sposób kieruje naszą duchowością, bo może właśnie czas jest mój czas modlitwy, ale ktoś do mnie dzwoni, potrzebuje mojej opieki. Ja mogę po prostu w wolności stwierdzić, dobra, teraz jestem z tamtym człowiekiem, to jest ważniejsze, a nie ten mój stały czas modlitwy. Ale może być też tak, że ja zawsze będę wybierał kogoś innego i w końcu w pewnym momencie poczuję się pusty, bo nie będę miał tego czasu mojego na spotkanie z Bogiem. I może to jest ten moment, kiedy należałoby wrócić może do tego starego sposobu, może nakarmić się, będę potrzebowała tego czasu, może rekolekcji, tego skupienia się na Bogu. Właśnie, to jest do wybrania. I wydaje mi się, że ten wybór nam zostawia ta Ewangelia, pokazując nam, że jest coś nowego, jest inny sposób i Jezus go wybrał, bo On, będąc zawsze blisko z Bogiem, znajdzie ten czas, czy to będzie noc, czy cały dzień, czy być może kilka dni będzie post, bo po prostu nie będzie nic innego do jedzenia. A później będzie czas jedzenia. Na nic, nic nie jest tak na sztywno zaplanowane, ale Jezus wybiera się w tą taką pełną dynamitu podróż i chce na tą podróż nas zabrać. No właśnie, co ty myślisz o tym? Cześć!